Jestem tata świnka. To mama świnka. Mój mały brat George. To, a to świnka Peppa. Świnka Peppa.
Należności.
Nadszedł czas. Po...
Należności.
Mama świnka ma dla wszystkich niespodziankę.
Dzisiaj jest dzień na...
Należności.
Należności.
Przepyszne!
Uwielbiam na...
Należności.
Wszyscy lubią.
Należności.
Jestem ekspertem w podrzucaniu naleśników, możecie wierzyć.
Otóż nie.
Ostatnio się zezłościłeś, jak ci upadł naleśnik na podłogę.
Wcale się nie zezłościłem. Ech, miałem tylko kłopot z patelnią.
Mamo, czy my też możemy zrobić naleśniki?
Otóż nie.
Ciasto. Najpierw wsypuję mąkę do garnka.
Uuu.
Teraz dodaję jajka. Teraz mleko. I wszystko dokładnie mieszam.
Mogę pomieszać, mamo?
Tak, Peppo.
Otóż nie.
Peppa uwielbia mieszać. George też chce pomieszać.
Nie, George, nie tak.
Dobrze, dość tego mieszania. Usiądźcie przy stole, a ja usmażę naleśniki.
Mama świnka przerzuca naleśniki.
Hurra!
Podrzucaj wyżej, mamo świnko.
Pokażesz nam jak, gdy będziesz przerzucał swoje naleśniki.
Pierwszy naleśnik jest dla George'a. Mama świnka polała syropem naleśnik George'a. Przepyszne. Ten naleśnik jest dla Peppy.
Hurra!
Hmm, możesz podrzucać wyżej, mamo świnko?
Jak będziesz robił swojego naleśnika, tato świnko?
Proszę syrop. Mmm, pyszne.
Ten naleśnik jest dla mamy świnki.
Hurra!
Czy nie podrzucasz za nisko, mamo świnko?
Ten naleśnik jest dla taty świnki. Możesz teraz pokazać, jak to się robi?
Mm, przepyszne. Mm.
<laughs> Czy wszyscy patrzą? Sekret smacznych naleśników polega na tym, żeby podrzucać je jak najwyżej. Raz, dwa, trzy, hopla!
O! Gapa, tatuś.
O, może troszeczkę za wysoko.
O, jaka szkoda. To był ostatni naleśnik.
Powinno się udać go ściągnąć.
Ojej, tata świnka nie...
Jest za gruby.
Nie martw się, tato świnko. Wiem, jak go stamtąd ściągnąć. Chodźmy na górę, dzieci. Chodźcie.
Co chce zrobić mama świnka?
Policzę do trzech i wszyscy zaczynamy skakać razem. Raz, dwa, trzy, już!
Tańcz, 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 kiedy inni tańczą. I pij, pij, pij drinka z pomarańczą. I skacz, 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 kiedy inni skaczą. I baw się, baw, niech wszyscy się patrzą.
Co oni tam robią?
Pomarańczą i skacz.
Sukces! Tata świnka odzyskał naleśnik.
Nasz tata ma naleśnika na głowie.
Hmm.
Syropu do naleśnika, tato?
Tak, proszę. Raz, dwa, trzy, hopla! Przepyszne.